Cześć, mamy dzisiaj 20 stycznia. Słońce wyszło, ładna pogoda, pszczoły postanowiły więc trochę wyjść z ula, oblecieć się. Tak jak widzimy, tutaj jest dużo więcej pszczół, tam trochę mniej, ale we wszystkich ulach, jak sprawdzałem, pszczoły wychodzą sobie, czyszczą, latają. Tak jak sprawdzałem, jak do tej pory, wszystkie rodzinki żyją, mają się całkiem dobrze. Pokarmu na razie jest całkiem sporo. No, drewnianych nie brałem pod górę, nie podnosiłem, bo tak ciężko mi wyczuć, ale na tych styropianowych to tak jak widzę jest jeszcze w miarę sporo pokarmu. Zajrzymy może jeszcze do dwóch rodzinek z góry, zerkniemy, jak one wyglądają, zaraz Wam pokażę. Tu jest jedna rodzinka, spokojnie sobie siedzi. Jak patrzyłem na dnie, niewiele tych pszczół, pojedyncze pszczoły gdzieś są, a tak spokojnie siedzą. Ogólnie siedzą jeszcze z przedniej <clears throat> części ula. Pokarmu jest jeszcze całkiem sporo, także powinno być dobrze. Zerkniemy zaraz się tutaj do tego drugiego. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak on wygląda. No i tutaj mamy drugi sąsiedni ul. Też na dnie widzimy tu jakieś pojedyncze pszczoły, a tak spokojnie sobie jeszcze siedzą. Jest wszystko w czybie z przedniej części ula, także pokarmu też jeszcze jest sporo. Jak sprawdzałem resztę, pokarmu jest jeszcze całkiem sporo, także powinno być dobrze. Fajny dzień się dzisiaj trafił. Troszkę pszczółki się oblecą i zawsze później mogłoby się trochę chłodniej zrobić, ale nadaje ciepły tydzień. Zobaczymy, jak tam dalej będzie. Tutaj w drugim miejscu też wszystko sobie wychodzą na zewnątrz, czyszczą, latają, także nie jest źle. Także nie jest źle. Zobaczymy, jak tam dalej to będzie. Oby tylko później nie za długo była jesień, wiosna, <laughs> sorry, zbyt zimna. No to znowu wszystko będzie się działo w jednym miejscu. Jak nie ma zimy, to i może wiosny nie być. Także to nie jest jeszcze powiedziane, że to będzie wszystko bardzo fajnie. Wszystkie rodziny zimuję na otwartych dennicach. W tym roku nie dawałem żadnych półkorpusów pod spód, ze względu, że i tak jest ciepłe te zimy są, a dodatkowo ta poduszka, tak mi się wydaje, jeszcze włożymy tam ramki, jeszcze dodatkowo jeszcze bardziej cieplej się robi w tym ulu. Przez co, no nie wiem, to ciężej im jest uwiązać ten kłąb. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Wcześniej dawałem półkorpusy, teraz nie. Żadnej rodziny nie ma. Ale jak na razie widzę, że zimowla przebiega mimo to całkiem fajnie. Także do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.